Siemanko, Dyszka z tej strony, zapraszam na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj pięć takich dużych saszetek Premium Gold. Świąteczny klimacik już mamy. Jest też zielona trawa, prawie jak choinka. No i możemy zbudować z tego szybciutko choinkę taką, wiecie, ale czy się uda, czy też nie, proszę bardzo. Jest <clears throat> choinka, prawie jest, wyszła, nie wyszła. Zobaczymy, ile tutaj fajnych kart trafimy, choć mam troszkę taki, czuję niepokój, ponieważ większość z tych saszetek, a dokładnie cztery, <clears throat> kupiłem gdzieś na pewnym markecie w internecie, a to kupiłem w Empiku, więc to zapłaciłem czterdzieści złotych, a za to zapłaciłem sześćdziesiąt trzy złote. No to wiecie, różnica naprawdę jest. W środku mamy dziesięć kart, sześć zwykłych, trzy specjalne, jedna limitowana, no i premium oczywiście. <clears throat> No i sprawdzamy, otworzymy sobie na początku te cztery tutaj. Ja nie wiem, czy one były wcześniej, wiecie, sklejane, otwierane, przeglądane, ale myślę, że chyba nie. No bo po co ktoś by miał to robić w ogóle, prawda? Choć wiecie, że dobrze, że o, tu się tak lepiej otwiera, że w Pokemonach no jest to nagminne otwieranie saszetek, zgrzewanie tutaj. No i myślę, że też trzeba na to uważać, żeby nie trafić na kogoś nieuczciwego, kto sprzedaje, <clears throat> więc jeżeli nie masz pewności, to nie kupuj przez internet, no bo możesz się nadziać, no i e, później będziesz niezadowolony. E, to jest ta saszetka, wiecie, ta premium e, z Empika, a te nie wiem skąd są. W każdym razie e, wszystko wygląda na legit, czyli na mm, wszystko ok. No i co? Sprawdzamy, jakie tu będą e, karty premium, no bo dobrze wiecie, że w tej saszetce jest jeszcze jedna saszetka. No i <clears throat> dokładnie tak. O, i tutaj już limitka się pojawiła i złote karty. Dobra, sprawdzamy. Troszkę pootwieramy. Na razie wszystko się zgadza. W sensie mamy saszetki, mamy złote karty, mamy e, Limited Edition trzysta pięćdziesiąt coinsów. Tak, ja wiem też, e, no i to jest ta, wiecie, to jest ta z Empika. No i sprawdzamy, co tutaj mamy w tym Empiku. <clears throat> No i w Empiku mamy Harry Kane'a, mamy Alvareza, no i Pedriego. Wyglądają na e, zacnych, autentyczne wszystkie trzy karty. No i trzysta pięćdziesiąt <laughs> coinsów. E, sprawdzamy pierwszą saszetkę, no oczywiście będzie to samo.
E, chyba we wszystkich jest to samo, e, choć tak, choć nie jestem do końca e, pewien, ale chyba tak, e, choć może się zdarzyć, a nie, bo to jest in, są inne karty, a nie, w środku są inne karty, dobra, bo tutaj jest, e, jest Vinicius, Dembele i Szoboszlai, dobra, no to będę miał na wymianę w razie czego, tu kolejny zestaw e, trzech, tu zrobimy sobie tak, tu zrobimy sobie tak i tu chyba jeszcze w środku jest ta jedna karta, coś mi ta, ta, taka niebieska, dobrze mówię? No i tutaj znowu mamy Pedriego, trzy karty i limitka i piąta saszetka będzie <laughs> porówno, prawie że porówno się zrobiło. Dwa razy Vinicius, <clears throat> trzy razy Harry Kane. Też no nie ma tragedii. No i cztery, pięć saszetek jeszcze w środku. dziesięć kart. W sensie takim dziesięć kart, że mamy sześć właśnie zwykłych, trzy specjalne, jedna limitowana edycja premium. Ok. No i sprawdzamy tą w Empiku, więc zobaczymy. Może karta numerowana jeszcze jakaś by wpadła? W co wątpię, ale mamy pierwszego e, Due. E, tej karty jeszcze nie miałem na tej limitce, także naprawdę bardzo fajny traf. Dajemy ją tutaj. No i od razu tutaj nam się pojawia Vinicius. E, <laughs> no i Griezmann na zwykłym fansie. To też jest fajne. No i trzy karty bazowe, więc myślę, że całkiem tutaj udana saszetka. No to pojedziemy teraz z prawej i sprawdzamy, co tu będzie. No chciałbym trafić Roberta Lewandowskiego. Ronaldo już mam. Barellę też już mam, jak widzicie. <laughs> Dobra, Barella idzie tu. Następnie mamy znowu Winicjusza, ok. Mamy też tutaj De Paul, FIFA World Cup. A i tutaj się, z, patrzcie, co się stało. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie, sześć zwykłych i specjalna. Ok, wszystko się Kolo Muani, e, prawie Polska. Jak widzicie, choć ten granat tutaj nie pasuje. Hm. Spoczko. Teraz weźmiemy środkową i otwieramy i sprawdzamy. Napiszcie, jakie wy trafiacie e, karty. Może coś fajnego trafiliście.
Dobrze, Cristiano Ronaldo to jest moja druga karta limitowana premium z Ronaldo. No fajny traf, bardzo fajny. Będzie na pewno na wymianę. Mamy też tutaj Elite Cut, proszę bardzo, Alvareza. I tu jeszcze mamy dwie karty, ale pierw bazóweczki przejedziemy, które oczywiście też są potrzebne. No i Donnarumma i no nie ma. Tutaj raczej będzie ciężko trafić coś mega, mega dobrego, ale już mamy Cristiano Ronaldo i myślę, że ten traf prędzej czy później będzie wart tego wydania tego. U i Kylian Mbappé, no proszę bardzo. Ładnie to jeszcze tutaj. I tutaj jakby był Robert Lewandowski, no to trio naprawdę eleganckie, nie? By było. E, mamy tutaj Alissona, Titan. Tą kartę sobie odwrócimy, będziemy mieć przynajmniej e, niespodziankę. O, Barcelona dziewięć. Gdzieś mam zapisane, których kart mi brakuje. No i tutaj Barella na białym. Tu chyba inne niż białe nie, nie wpadają. A szkoda, bo mogłyby wpadać też innego kolorku. No i ostatnia limitka. Czy tu będzie Robert Lewandowski? Zaraz się przekonamy. Pięć dużych saszetek premium. Ktoś tam jest, ale to jest chyba Yamal. To jest chyba, słuchajcie, Yamal, bo, yy, bo uwaga, nie, to nie jest Yamal. Kurczę, wprowadziło mnie w błąd, bo Hiszpania i ta zawinięta ręka kawałek widziałem, myślałem, że to Yamal, a to jest Nico Williams. Ale myślę, że też bardzo sympatyczny traf. No i Alisson jako tutaj już powtórka i bazówki Jules Koundé z Barcelony i jeszcze tutaj Fans czterdzieści trzy Camavinga i, i jeszcze tutaj Klub Beige z Olympique Marsylia. No okej. Myślę, że z wszystkich tych premium, no to najlepszy traf jest oczywiście Ronaldo, no i Mbappé. Myślę, że Barella oczywiście też, Doué też, no i tutaj limitki będę miał takie złote na wymiany. Prędzej czy później kiedyś może się wymienię. No i to było takie świąteczne otwieranie saszetek Premium Gold FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Idę dalej szukać autografów e, oraz kart numerowanych, bo jeszcze nie mam żadnej z kolekcji w kolekcji swojej. Pozdrawiam, no i spokojnych, wolnych dni w te święta wszystkim życzę. No i do zobaczenia, do usłyszenia, bardziej do usłyszenia niż zobaczenia w kolejnych materiałach, no i shortach, które codziennie się pojawiają. No i cześć, pozdrawiam.